Siemanko widzowie, z tej strony Tfardy przez F, a w tym odcinku zrobimy czwarte ocenianie ekwipunków widzów, także bez przedłużania zaczynamy. Pierwszym widzem będzie Panzerkampfwagen 6 Aus H1, czyli Tigerek. Swoją drogą totalnie off topic, ale prototyp Tigera był najpiękniejszym czołgiem, jaki był, ale dobra, nieważne. Mamy tu rękawiczki samochodowe Królowa Jaguarów i Bowie czarny laminat, oba po testach. Rękawiczki są delikatnie obdrapane, ale nie wyglądają jakoś bardzo źle. Ogólnie też dość rzadko można spotkać kogoś z tymi rękawiczkami, także fajnie, że je masz. Co do Bowiego, to nie ma czego się przyczepić. Czarne laminaty mają to do siebie, że w każdym stanie wyglądają naprawdę dobrze. Ogólnie też bardzo mi się podoba to kombo, bo wygląda trochę tak, jakby ten Bowie był takim wielkim pazurem tego Jaguara. Fajna sprawa. USP zabójstwo potwierdzone w mocnym zużyciu, czyli mój ulubiony skin do USPA. Bardzo lubię w nim to, że każdy stan wygląda praktycznie tak samo. Wzorek też ma naprawdę świetny. AWP Wildfire po testach z naklejkami Fnatica na celowniku i nawet pasują te naklejki. Fajny wzorek z nich zrobiłeś, taki jakby chiński znaczek jakiś. A co do skina, to wiadomo, naprawdę świetny i piękny. Galil Cerber też po testach z zawieszką Duży Kev. Cerber to rzadko u kogo spotykany, ale naprawdę bardzo ładny skin. Tak jak wspominałem na filmiku o skinach ze zwierzętami, fajne są na nim te nawiązania do mapy Cache, a zawieszka na nim jest w najlepszej pozycji, bo rusza się, gdy z niego strzelamy. Digiel obróbka termiczna po testach, w jednym z rzadszych patternów, który jest calusieńki fioletowy. Nie mój gust, ale naprawdę fajna sprawa. SK Złoty Zwój, mocne zużycie ze złotymi naklejkami. Wygląda naprawdę elegancko, świetnie pasują te naklejki. Naprawdę superowy craft, najbardziej mi się podoba na nim ta Furia i Legacy. Digiel łańcuch znaków po ciężkich, czyli coś dla fanów minimalizmu. No i też klasyczny droższy wybór, jeśli chodzi o skiny do Digla. Kałach cesarzowa po testach, ładny i również klasyczny wybór do kałacha. Bardzo często go widuję w ocenianiu. I Mac 10 Koci Łowca po testach. Kiedyś był to naprawdę ładny skin, ale CS2 trochę go popsuł. Ogólnie mało osób ma droższe skiny do PM-ów, takich jak Mac na przykład, więc też fajna sprawa, że go masz. Z agentów do Terro mamy tu Daryla Cichego, czyli tego Daryla ze srebrnym zegarkiem i bransoletkami, a do CT Rixała, czyli CTK bez rękawów, który jest moim ulubionym agentem. To czas na ocenkę, myślę, że 8 na 10 będzie git. Naprawdę bardzo fajny ekwipunek, ale czegoś mi tam jakoś brakuje. Następny ekwipunek należy do Kliszczu. I mamy tutaj bagnet miejski zamaskowany po testach i rękawice specjalistyczne Mulda po ciężkich walkach. Rękawiczki mają dość jak na Battle Scarreda niski float, bo 0,58, dzięki czemu nie wyglądają jakoś bardzo źle. Mają jakieś zabrudzenia i ryski, ale nie ma tragedii. Co do bagnetu, no to jest on mocno podarty, ale niestety no to jest ich przypadłość. Ciężko jest znaleźć jakiś bagnet, który miałby niski float, ale i tak moim zdaniem całkiem nieźle komponuje się z tymi rękawiczkami. SK Czarny Lotos po testach bojowych, bardzo fajny, błyszczący skin. Przy okazji naprawdę genialny craft z tymi naklejkami, spętany sieć na magazynku. Idealnie pasują kolorystycznie do skina i wygląda naprawdę superancko, bajerancko i w ogóle. Kałach zimny gradient po ciężkich walkach w niskim floacie 0,46. Najlepszy budżetowy skin do kałacha, naprawdę świetnie wygląda to połączenie kolorów. Ogólnie widzę, że też jesteś wielkim fanem G2, bo to kolejny skin z ich naklejkami. P2000 żywiołak ognia też po ciężkich walkach. Naprawdę rzadko spotyka się kogoś, kto woli P2000 od USPA, przez co no dawno nie widziałem tego skina. Jest całkiem fajny, to połączenie kolorów kojarzy mi się trochę z pistoletem Nerf. Mac 10 neonowy jeździec po testach, idealny kompromis, jeśli ktoś skina neonowego jeźdźca, ale nie stać się na wersję z kałacha. Po prostu uwielbiam jego kolorystykę. Podobnie jak z kocim łowcą, też dość rzadko się widzi kogoś z takim makiem. I MP9 Obrońca Gwiezdnego Światła również po testach. Mój ulubiony skin do MP9. Fajnie wygląda połączenie czarnego, białego i złotego, no i oczywiście kolorowego jednorożca.
Nie mamy tutaj agentów, także od razu idziemy do oceny. Myślę, że 6,5 na 10 będzie dobre. Ten ekwipunek ma naprawdę spory potencjał na bycie jeszcze lepszym. Kolejna osoba to Usarzo. Jest tu Deagle obróbka termiczna, lekkie zużycie z rzadkim patternem 651, który jest praktycznie cały niebieski. Fajnie się świeci, no i wygląda naprawdę niesamowicie, gratuluję dropu. Poza tym mamy tu kałacha elitarnego, też w lekkim zużyciu z twoim własnym podpisem. Pamiętam, jak kiedyś prawie każdy latał z tym skinem, bo był tani, no i bardzo fajny. Dzisiaj nie widuje się go już tak często, no bo mamy szerszy wybór tanich skinów, ale i tak jest to wciąż dobry wybór. USP moment siły w lekkim zużyciu z całkiem niezłym craftem. Bardzo mi się podobają te naklejki Navi na rączce, no i świetnie pasują do kolorystyki skina. Ogólnie ten skin też jest całkiem dobrym budżetowym wyborem do USPA. I SK Błotnisty również w lekkim zużyciu, taki wojskowy skin. Bardzo fajnie wymyślone z tym craftem kurczaka rozbrajającego pakę. Plusik za kreatywność. Tutaj też nie mamy agentów, więc przechodzimy do ocenki. Na razie dam ci 4 na 10, no bo są tam braki, ale też jest duży potencjał. Kolejny widz to Peszkin. Jest tu szpon niebieska stal po ciężkich walkach w bardzo wysokim flocie 0,93 i rękawiczki samochodowe strój galowy też po ciężkich walkach. Rękawiczki mają mocno podarte kostki, przez co no nie wyglądają jakoś wybitnie pięknie, ale wciąż są niezłe. Co do szpona, to przez wysoki float jest ciemniejszy, no i o wiele mniej się błyszczy. Jak się przyjrzymy, to mamy też na nim takie małe popękania, ale jak dla mnie jest fajny. SK łańcuch znaków w lekkim zużyciu, minimalistyczny i bardzo high-tierowy skin. Może i wciąż nie mieni się kolorami tak jak w CSGO, ale ostatnio go nieco poprawili, więc jest jakiś progres. SK Hiperbestia mocne zużycie z naklejkami OG Holo z RMR-a. Bardzo fajnie się wpasowują do tej paszczy bestii. A Hyperka, jak to każda Hyperka, świetny skin, który wygląda dobrze na każdej broni. Kałach czerwona linia po testach z naklejkami Mouse z 2018. Prosty i minimalistyczny skin. Po prostu wzorek karbonu z czerwonymi paskami. Super te naklejki się wpasowują do niego. USP fioletowy DDPAT Factory New, czyli tak jak nazwa wskazuje DDPAT, tylko że fioletowy, no i błyszczący. Fajnie na nim wyglądają te naklejki złota sieć w folii. AWP elitarny po testach w StatTraku. Bardzo dobrze na niej wyglądają te naklejki Vitality Holo z Antwerpii. No, idealnie kolorystycznie się do niego wpasowują nawet. Fajny. MK zły Daimyo Factory New. Kiedyś ze względu na swoją cenę był to najpopularniejszy skin do A4, a teraz no to praktycznie się już go nie widuje. Co w sumie jest dziwne, bo jest to naprawdę świetny skin. Idealnie na nim wygląda naklejka G2 z 2015, co ją nakleiłeś. I Deagle Mecha Industries Factory New z naklejkami Mouse z 2015. Mecha Industries trochę taki budżetowy łańcuch znaków, ale no wygląda naprawdę spoko, a te naklejki też nieźle na nim wyglądają. Z agentów mamy tu doktora Romanowa, ogólnie ma fajny wygląd, ale no nie lubię jego rękawów jakoś. I niestety brak agenta do CT, także przejdźmy do oceny. Myślę, że 7 na 10 będzie ok. Podoba mi się ten ekwipunek i te stare naklejki. Kolejny widz to Dam i będzie tu naprawdę grubo. Mamy tu rękawiczki samochodowe Irbis Śnieżny, lekkie zużycie i Shadowki Gamma Doppler Emerald Factory New. Irbisy to moje ulubione rękawiczki, no po prostu uwielbiam, ja nie wiem, co tu powiedzieć o nich. Kiedyś może zarobię na nie z YouTube'a, ale raczej nie. <laughs> Shadowy też wyglądają niesamowicie. Bardzo dużo ludzi ich nie lubi, ale no moim zdaniem naprawdę są bardzo fajne. Też warte podkreślenia jest to, że jest to Emerald, czyli najrzadszy i zarazem najdroższy face Gamma Dopplera. Poza tym jest też kałach hydroponika Factory New z naklejką korony, optikami i zawieszką plażowy kotek. Szczerze mówiąc, to pierwszy raz widzę, że ktoś miał tego skina w Factory New, więc w sumie no nie wiem, co powiedzieć, wygląda po prostu niesamowicie. AWP naruszenie kwarantanny Factory New z naklejkami Spirita i zawieszką Tycjanowa AWP. Też nigdy nie widziałem nikogo wcześniej, który miałby tego skina w Factory New. Spirity, jak i przywieszka bardzo fajnie pasują kolorystycznie, no ogólnie widzę, że kolekcjonujesz skiny głównie w Factory New, więc nieźle, nieźle. P90 Szmaragdowy Smok Factory New z naklejką NIP Holo z Katowic 2014. Jesteś pierwszą osobą, jaką spotkałem, która ma tego skina. Kocham tak, jak wyglądały te pierwsze skiny w CS-ie, takie proste te wzorki były. SK Mchowy Kwarc Factory New z naklejkami Spirita z Katowic 2019 w folii i zawieszką Mały Sas. Craft idealnie pasuje do tych jasno-zielonych akcentów Eski. Ogólnie bardzo niepozorny skin, bo wygląda bardzo tanio, a jest warty prawie 300. Digiel Szmaragdowy Jormungand Factory New z holo naklejkami Furii z Antwerpii i zawieszką Tycjanowa AWP. Wygląda naprawdę genialnie, naklejki Furii idealnie się wpasują kolorystycznie, a ta zawieszka to też nieźle pasuje. Mac 7 antyschodki Factory New też z naklejkami Spirita Holo. Rzadko spotyka się kogoś, kto gra magiem, a szczególnie kogoś, kto ma skina za ponad 500 do niego. USP potworne połączenie Factory New z naklejkami Imperial z Antwerpii i przywieszką broń Dziergana. Bardzo lubię tego skina, używałem go kiedyś przez całkiem spory czas. To, co mi się bardzo spodobało, czyli Galil NV Factory New. Ten craft mega mi się spodobał, no nie dość, że pasuje kolorystycznie, to nawet wygląda tak, jakby to był wzorek na skinie. Plusik za kreatywność. Nie mamy tutaj agentów, także przechodzimy od razu do ocenki. Gdy podsumujemy cały ekwipunek, to jego wartość wynosi około 30 tysięcy złotych. Dla porównania to EQ jest warte o wiele więcej niż jakiś bardzo fajny samochód, który możecie sobie kupić. Także bez dwóch zdań musi być tu 10 na 10, ale no nie będzie, 4 na 10. I kolejna osoba to Kebolek. W ogóle widziałem cię ostatnio na surfie do inspektowania. Mamy tutaj rękawice Broken Fang nieposkromiony, mocne zużycie i parakorda śnieć po testach bojowych. Rękawice mają parę rysek, ale i tak wyglądają nieźle, a przy okazji są to jedne z najlepszych tanich rękawic, jakie można kupić. Co do parakorda, to idealnie pasuje do tych rękawic, zarówno ostrze, jak i rączka. Naprawdę świetne kombo, w miarę sensowne jak na CS-a cenie. Jest też klasyczny wybór większości ekwipunków, czyli AK czy Cesarzowa w mocnym zużyciu. Tak jak wcześniej wspomniałem, całkiem spoko, no i elegancki skin. Awka Neo Noir po testach, czyli mój faworyt, jeśli chodzi o skiny do awki. Po prostu uwielbiam to połączenie kolorów. Tyle razy już ją opisywałem, że nawet nie wiem, co by tu nowego powiedzieć. Nawet nieźle ta naklejka G2 na celowniku siedzi. USP Neo Noir też po testach, równie piękny jak awka. Jak się przyjrzymy, to ma delikatnie zdartą górną część, ale i tak wygląda świetnie. Glock Neo Noir również po testach, moim zdaniem najładniejszy Glock, jaki jest. Przy okazji jest to też jeden z ładniejszych wzorków Neo Noirów, jakie mamy. SK Pogromca po testach, taki futurystyczny skin, który kolorami nawiązuje do lat 80., no dość fajne połączenie. Jest to też właśnie jeden z najczęstszych wyborów do Eski. Tek Pogromca też po testach, a tutaj no wręcz przeciwnie. Do Teka jest to jeden z rzadszych wyborów, ale no moim zdaniem jest równie fajny co SK.
Galil, aberracja chromatyczna w mocnym zużyciu, no, najlepszy budżetowy skin do Galila, jaki tylko można kupić. Jego jaskrawe kolory i fajny wzorek, no mocno przykuwają wzrok. I Famas Mecha Industries po testach. Idealny skin do białego combo lub dla kogoś, kto lubi minimalistyczne skiny. Naprawdę niezły skin. Z agentów, podobnie jak u pana Tigera z początku, mamy tu Daryla Cichego do Terro, który jest idealnym wyborem do twojego combo, a do CT Rickshawa, który też jest dobrym wyborem ze względu na brak rękawów. To czas na ocenkę, myślę, że dam ci 7 na 10. Całkiem fajny ekwipunek, no i kolekcja neonoirów to przepiękna po prostu. Jeszcze chciałem bardzo podziękować Jeziorowi za bycie pierwszą osobą, która wspiera kanał, a to w dodatku na najwyższym możliwym poziomie. Naprawdę bardzo dziękuję, to mega miłe z twojej strony, aż no nie wiem, co powiedzieć, to jestem bardzo wdzięczny. I to by było na tyle, jeśli film ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba na kanale, siema!